Witajcie, drogie strzelce, co dla Was przygotowało niebo i karty Tarota od 4 do 10 marca. No cóż, drogie strzelce, niebo obsadzone w dużej ilości planetami w znaku ryb. 10 marca nów w znaku ryb, <laughs> więc to zdecydowanie nie jest Wasza energia. Możecie się czuć zmęczone, przygaszone. To nie jest w ogóle Wasza energia, gdzie lubicie kontaktować się z ludźmi, poznawać nowych ludzi, jeździć w nowe miejsca. No, w tym tygodniu tak nie będzie. Rybki marzycielskie, intuicyjne, trochę Was mogą zmęczyć i to jest dobry czas na odpoczynek, drogie strzelce. Tak, tak, czasami trzeba odpocząć, pomimo tego, że pierwsza karta pokazuje, że jeszcze macie moc. Jeszcze to mam na myśli, że dzisiaj jest poniedziałek, to jeszcze możecie mieć siłę, ale im bliżej końca tygodnia, tym tych sił może być coraz mniej. I karty pokazują, drogie strzelce, <laughs> że możecie strzelić focha <laughs> małego albo może dużego. Może na kogoś się obrazicie albo się pokłócicie. Dlatego warto, strzelce, nie wiem, zamknąć się w domu chociażby, czego nie lubicie robić, ale czasami trzeba, czasami odpocząć, zamknąć, wyłączyć telefon, posłuchać dobrej muzyki, zrobić sobie kąpiel albo sobie zrobić fajną, dobrą, smaczną kolację i zjeść ją z domownikami. W tym tygodniu może Wam być przychylny mężczyzna, taki mężczyzna, który jest dosyć inteligentny, włada sprawnie swoim intelektem. No i cóż, karty też mówią, zakochaj się, strzelcu, zakochaj się. W tym tygodniu możecie mieć lepszą intuicję, bo tak działają ryby. Warto tej intuicji posłuchać, bo ona zawsze nam mówi prawdę. I oddać się uczuciom również w stosunku do siebie, drogie strzelce, bo gdzieś tam mogą się pojawić jakieś, że możecie się poczuć mniej atrakcyjne albo atrakcyjni, albo możecie zwątpić w swoją wartość. Te ryby Was tak trochę kierują na tą stronę, ale wtedy trzeba robić medytację, albo porozmawiać z najlepszą przyjaciółką, albo porozmawiać ze swoim mężem, żoną.
I oni wam powiedzą, jeżeli wy same nie potraficie, kim jesteście i powiedzieć wam, jakie macie dobre strony, dobre cechy. A jeśli nie macie takiej osoby, to trzeba popracować nad wewnętrznym dzieckiem. I nie zapomnijcie, że to dziecko zawsze was jest i potrzebuje opieki, i potrzebuje dobrego słowa i wsparcia. Więc nów księżyca w niedzielę robicie detoks i rozpoczynacie już później z nową energią, kiedy słońce wejdzie do barana, nabierzecie mocy. Serdecznie Was pozdrawiam, drogie strzelce.